Dzień dobry, moi drodzy, jest godzina 4:54. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja z Katarzyną już jestem spakowana, tam z tyłu możecie zobaczyć walizki nawet. Jemy śniadanie. Po ostatnim tym trójkąciku takim nori. To jest wersja Spicy Salmon. Idealnie o 5 nad ranem, prawda, Katarzyna? Cieszę się. Katarzyna o dziwo wstała, powiedziała, że całkiem wyspana. Już pomogę Ci. I do tego milk tea do picia. Ulubione jej. O, Krzysztof też już nie śpi. Jakąś głosówkę nagrał, ale chyba przez przypadek. A, bo już usunął. No. Także zaczynamy kolejny dzień. Za chwilę jedziemy na lotnisko. Dosłownie za 10 minut musimy być na recepcji o 5:05. Nikt nam nie kazał. Krzysztof tak zażyczył, także skoro tak ma być, to tak będzie. Ale już się nauczyłam otwierać przynajmniej to. Już nie wiem, ile ich zjedliśmy tutaj, ale dosyć sporo. Nasz ulubiony snack. Polecam go serdecznie, ale tego smaku jeszcze nie jedliśmy. No. Proszę bardzo. Jemy i spadamy na lotnisko. Odezwę się do Was pewnie już stamtąd. Tak mi się wydaje. Będzie najłatwiej. Hi. Hi, już biorę łamoty. Witam Was już bardzo serdecznie z lotniska. Jest godzina 7:04. Cała odprawa, nadanie bagażu, później ta kontrola osobista zajęła nam ponad półtorej godziny. Także zabawnie. Ale już Wam mogę oficjalnie zdradzić, że jedziemy do Kambodży, a konkretniej Phnom Penh. Proszę bardzo. Tutaj macie nazwę. W ogóle bardzo ładne bilety. Ostatnio cały czas nam drukowali albo takie zwykłe papierowe, albo mieliśmy je po prostu w telefonach. Więc teraz będę miała do kolekcji bilet z Air Cambodia. Ja zawsze zbieram takie bilety właśnie, jak gdzieś podróżujemy. Nawet w Nerce ostatnio znalazłam jakieś 3 stare. Jeden z podróży do Nowego Jorku, jeden gdzieś tam, co? A teraz przyszłam z Katarzyną do jakiejś tutaj kawiarni takiej na lotnisku. Zamówiłyśmy sobie po kanapce jakiejś i ja do picia iced americano, a Katarzyna na próbę wzięła matchę. Było coś takiego jak matcha milk foam, cokolwiek to znaczy. Stwierdziła, że ma ochotę przetestować matchę, więc będzie taste test. Będziesz się chciała podzielić swoją opinią o matchy? Subcio. Bardzo ładna pogoda, słońce świeci, jest cieplutko. Ile jest stopni? Jest 25?
Nie wiem, poczekaj.
Czekam. A w ogóle dostali...
21.
A, 21. Ale wydaje mi się, że jest cieplej. Kłamią tam. Dostałyśmy coś takiego, zadzwonię, jak nasze jedzenie będzie gotowe. Już jakiegoś takiego burgera z kurczakiem czy coś takiego.
Chicken cheeseburger. Właśnie. We will see. Krzysztof z mamą poszli sobie na sklepy popatrzeć. Jakieś tam jeszcze, co można kupić. Bo później będziemy z tego lotniska też wracać po Kambodży. Bo teraz jest plan, że od 2 do 5 stycznia będziemy właśnie w Kambodży. W dwóch miastach, bo lecimy do Phnom Penh, później będziemy się przemieszczać jakimś autobusem, czy tam busem, nie wiem czym, do Siem Reap i stamtąd będziemy lecieć z powrotem do Ho Chi Minh, tutaj do Wietnamu, na 2 dni chyba, albo 3 noce. I stąd już z powrotem do Amsterdamu. Także jeszcze troszeczkę tutaj latanie nas czeka, ale jest dopiero 2 stycznia, także jeszcze się tym nie martwimy. Najpierw sobie odhaczymy nowe państwo, Kambodżę. Why not? Ale lot jest bardzo krótki, bo tylko godzinka. Także my tam dosłownie lądujemy o 9 jakoś. Także cały dzień przed nami. A jak ocena zmęczenia w skali od 1 do 10, jak na to, że spałyśmy 3 godziny?
5.
To jest stabilnie. Macza cię postawi na nogi zaraz może. Dokładnie. O! Dzwoni jedzenie. Proszę? Czy najpierw test maczy? Tutaj mam moje americano, Katarzyna swoją matcha milk foam. Zamieszaj ładnie, zamieszaj. Bardzo ładnie. Jestem dumna. Jak ocena twojej pierwszej maczy?
Dobre.
Dobre?
Jak milk tea ta kurwa chyba.
Milk tea? Może zostaniesz fanem maczy. Będziemy mieli dwa obozy w tym domu. Matcha i coffee. Znaczy ja nie jestem hejterem matchy, po prostu preferuję iced coffee. Jeszcze zobaczymy tego burgerka. Dostaliśmy jeszcze sos chili i tomato sauce. Nawet nie jest nazwane ketchupem, tylko sosem pomidorowym. That's interesting. Ja w ogóle mam plecak i nerkę założoną, bo nie chcę mi się tego ściągać. Mogę się przynajmniej oprzeć wygodnie. Wygląda nice. Patrzcie. Taki zwykły burger. Na śniadanko, idealnie. Na dobry początek dnia, nie, Katarzyna? Chcesz sos chili albo ketchup? Znaczy tomato sauce? To proszę nam życzyć smacznego i za chwilę idziemy na gate i wsiadamy do samolotu. Ale dzisiaj nie będzie żadnego ciekawego vloga z samego samolotu, no bo mówię, lot trwa tylko godzinę, więc nawet nie będzie wam co pokazać raczej. A zapomniałam jeszcze, tylko zrobimy szybki test kawy razem. Nie wiem, co wam to da, najprawdopodobniej nic. Jaka by nie była, i tak ją wypiję. Ale sprawdźmy to. O, mocne. Kwaśne trochę, ale dobra. Ta wczorajsza była lepsza, co kupiliśmy w tym takim straganie na ulicy. But that's fine, this will do. Także zjemy i idziemy na gate, bo za 30 minut będą nas wpuszczać do samolotu.
Witam Was bardzo serdecznie z Kambodży. Właśnie wylądowaliśmy. To lotnisko jest tak ogromne i tak puste, że trochę tak wiecie, dziwnie tutaj się czujemy na razie. Ale w ogóle nasz samolot był w połowie pusty, więc wyszło tak, że mama miała cały rząd dla siebie. My siedzieliśmy w trójkę, co prawda. Mieliśmy się przesiąść po wystartowaniu, ale wszyscy poszli spać od razu. Jeszcze chyba nawet zanim samolot wystartował. Ty spałeś zanim samolot wystartował, nie? Ja zasnęłam od razu po wystartowaniu, Krzysztof też przed. Mama to w ogóle, nie wiem, chyba usiadła i od razu poszła spać. Także generalnie mieliśmy wszyscy w czwórkę power drzemkę i czujemy się jak nowonarodzeni. Masz siłę na zwiedzanie?
No jeszcze tak musi się mózg mi obudzić.
No, Katarzynie musi się jeszcze mózg obudzić, ale generalnie jest dopiero 10:21, a przed nami jeszcze cały dzień zwiedzania. Także taka power drzemka na pewno nam dużo dała. Teraz będziemy... co? A, toalety. Teraz będziemy próbować... Znaczy teraz idziemy odebrać walizki, więc miejmy nadzieję, że przyleciały. I co? Jedziemy do hotelu, musimy znaleźć jakieś taksi.
Mogłyby nie przyjechać.
Tutaj działa ta aplikacja Grab, więc pewnie weźmiemy sobie z tej aplikacji po prostu znowu. No.
Masz graba za sobą.
Grab. O, właśnie reklama była. Ja my też wypełniłam takie dokumenty, bo jak przylatujecie, to potrzebujecie taki arrival form jakiś dziwny i wizy. Te wizy, na które aplikowaliśmy w Amsterdamie przed wylotem parę godzin i dostaliśmy je. Także miejmy nadzieję, że wszystko dobrze wypełniliśmy. Idziemy po bagaże. Dziękuję operatorze. Co? Jak biegną tam z przodu. Dosłownie zdążyliśmy przejść przez tą odprawę z paszportami i już przyjechały nasze walizki. Tam Krzysztof ma jedną, ale widzieliśmy z góry, że kolejne też już jeżdżą po tym pasie. Także całkiem szybko poszło. No ja mówię, nie było tłumów w samolocie, więc podejrzewam, że to dlatego. O, kolejna. Jeszcze moja czerwona też tutaj gdzieś już jeździła. W ogóle to jest bardzo ładne lotnisko. Ono się otworzyło dosyć niedawno, więc jest nowe. Niezniszczone, takie nowoczesne. Podoba mi się. Czekamy na pokój jeszcze, bo jeszcze nie był gotowy, jak przyjechaliśmy. I weszliśmy do takiego sklepu spożywczego jakiegoś pod hotelem na szybkie lody, żeby nam się lepiej czekało. Bardzo dobre swoją drogą. Dzisiaj zwiedzamy sobie stolicę Kambodży, ale plus jest taki, że wszystkie takie zabytki główne, które tutaj są, to są w pobliżu naszego hotelu. Więc myślę, że tak z 3 godziny, 4 i cała stolica będzie zwiedzona. Pokój już dostaliśmy, w ogóle później wam zrobię room tour, jeżeli nie zapomnę. Ale tak, teraz będziemy zwiedzać, robić foteczki i później pewnie jakiegoś jedzenia szukać.
Ile za niego? 3 dolary.
3 dolary 5 kilometrów.
5 kilometrów za 3 dolary. No.
Wykręcił nas na dolara.
Trochę tak. Ale początkowo chciał 4 albo 5, więc 3 i tak nie jest źle.
Nie no, zaczęli od dychy na bramie.
A, jeden gościu chciał nas wziąć na samym początku za dyszkę. A się nie damy. Jak wrażenia, Katarzyna?
Nie wiem, pizga.
Wróciliśmy już do hotelu, tak jak mogliście zobaczyć, zjedliśmy sobie przepyszną kolację. Później po kolacji jeszcze pojechaliśmy na taki nocny market, tylko że wszyscy byli najedzeni oczywiście, więc... A z racji, że tam większość rzeczy to jednak są stanowiska z jedzeniem, no to nic nie zjedliśmy. Kupiłam sobie z Kasią tylko po takim ciastku, takiej w kształcie monety. Tam wam nagrałam kawałek i zjadłam je dosłownie przed chwilą. Tutaj mam jeszcze papierek. O, proszę bardzo. Bardzo dobre było z serem w środku, ale takim trochę na słodko. Przyznaję, że to był dosyć męczący dzień. Aktualnie jest godzina 23 prawie. Ja za chwilę będę właśnie siadać do montażu, jeszcze tylko odpowiem na parę pytań, ale zrobiliśmy tak dużo kroków, jak na to, że spaliśmy dosłownie 3 godziny, to uważam, że ekipa sobie dała bardzo dobrze radę. Naprawdę. Jeździliśmy sobie i tuk-tukami, i jakimiś tam taksówkami, także było naprawdę do przeżycia. Jeszcze na koniec też zrobiliśmy zakupy spożywcze, jakieś napoje, chrupki na jutro na trasę. Bo właśnie, jutro już zmieniamy miasto, jedziemy do Siem Reap. Mamy załatwionego kierowcę, ogarnialiśmy to dosłownie jak przyjechaliśmy do hotelu. Krzysztof gdzieś tam znalazł jakąś firmę, która się zajmuje takim transportem, więc będziemy mieli swój prywatny samochód i po drodze będziemy się też zatrzymywać jeszcze na jakieś zwiedzanie w jakiejś wiosce, świątyni i tak dalej. Więc ogólnie będzie cały dzień w aucie, ale z wieloma przerwami. A ja już wchodzę w komentarze z poprzedniego filmu, odpowiadam na jakieś z dwa pytanka, no i kończymy na dzisiaj. Zrobiliśmy w ogóle 20 tysięcy kroków. A, i na tym rynku jeszcze jak poszliśmy, to kupiłam sobie taki pokrowiec na telefon.
Jasno-różowy z taką brokatową kokardką, tutaj ma takie jakby uszy. Bardzo mi się spodobał, ale tylko taki jeden. Dobra, komentarze już wchodzę. Okej, pierwsze pytanie. Jakie jest według Ciebie najbardziej zaskakujące, może mniej popularne, niedocenione miejsce na świecie? I pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jest Palau. To jest w ogóle państwo, wyspa, o której ja totalnie nie miałam pojęcia, że istnieje. I jak tata mi powiedział, że będziemy tam lecieć, to nawet nie wiedziałam, gdzie tego szukać na mapie. Dosłownie. Także myślę, że to jest całkiem mało popularne miejsce. Przynajmniej ja o nim nie wiedziałam. Może wy wiedzieliście. Było przepięknie, trafiliśmy idealnie z pogodą i to jeszcze było tak, że my lecieliśmy do Tajwanu i tak jak teraz właśnie lecąc do Wietnamu zrobiliśmy sobie taki mały break na Kambodżę, to tak wtedy zrobiliśmy właśnie z Palau, że poleciliśmy tam na 2 albo 3 dni. I uważam, że było warto. Mieliśmy jeden, w sensie mieliśmy taki 2 pełne dni chyba, z tego co pamiętam. To było w 2023. I akurat w dzień, w który wzięliśmy sobie taką wycieczkę na jakieś nurkowanie i takie rzeczy, był przepiękny i słoneczny, a kolejnego już padało. Także mieliśmy ogromne szczęście, jak podczas większości naszych podróży w sumie. Patrząc na to, że robimy wszystko na ostatnią chwilę i w ogóle, także ja uważam, że mamy całkiem niezłego farta. Zrobisz taki film z podsumowaniem, jakie kraje już zwiedziłaś. To jest bardzo dobry pomysł, ale ten film to by chyba wtedy trwał z godzinę. Więc jeżeli chcecie, żebym nagrała coś takiego, to oczywiście nie ma problemu. Tylko szykujcie się wtedy na bardzo długi film i musielibyście też mi zadać jakieś pytania właśnie do tego filmu, co konkretnie chcielibyście, żebym opowiedziała o każdym z państw, czy nie wiem, ile razy w nim byłam, czy co konkretnie widzieliśmy, tak wiecie. Bo jednak ponad 100 państw opowiedzieć w jednym filmie to byłoby dosyć niezłe wyzwanie, więc musiałabym wiedzieć, co konkretnie mówić o każdym z nich, ale wszystko jest do zrobienia. Ja bym sobie wszystko ładnie rozplanowała, zapisała, rozpisała i mogłabym wam opowiadać nawet i godzinę. Także jeżeli jest coś, co konkretnie was interesuje, albo jakieś może konkretne państwo, które was interesuje, żebym mogła się na nim wtedy trochę więcej skupić, to dajcie znać. Możemy zrobić taki film, nie ma najmniejszego problemu. A teraz już wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ja idę dokończyć teraz montowanie tego filmu, spakować tutaj resztę rzeczy, no bo zostajemy tutaj tylko na jedną noc i jutro o 7:45 już spadamy dalej. Więc wypadałoby tutaj troszeczkę ogarnąć, spakować wszystkie zakupy. No i co? Widzimy się niedługo. Bye!